Cześć, pokażę Wam, jak wymienić żaróweczki w podświetleniu pokrętełek w Corsie E. Będzie potrzebne, wiadomo, dwie żaróweczki 12 V 1,2 W. Najlepiej lustereczko jakieś buchnięte kobiecie i krótki śrubokręt płaski. Tutaj od spodu mamy otworek. Wkładamy w niego śrubokręcik i pociągamy do siebie. Tutaj nam jakieś zabezpieczenie się ciągnie, ale możemy to odpiąć. I tak. Może to można jakoś zdemontować, ale nie wiem jak. Ale patrząc, a jeszcze można sobie czołóweczkę jakąś skombinować. Tutaj mamy te opraweczki. Nie wiem, czy widać. Szare. I one dość mocno siedzą. I trzeba sobie śrubokręcikiem podważyć je. O. Jedną już mamy, wyskoczyła. Zmieniamy żaróweczkę. I też przy użyciu lustereczka celujemy. No, ciężko to tak w lusterku odwrotność zobaczyć. Dobra, mamy. Teraz druga. Podważamy i ciągniemy za kabelek. Skoczyło z powrotem.
No, ciężko siedzi. Dobra, mamy. Zakładamy drugą. Nie sprawdziłem pierwsze, czy świeci. Przed założeniem świeci. Czyli można składać. Jak to się mówi, wszystko w odwrotnej kolejności. Celujemy w otworek. O, siedzi. Zakładamy osłonkę. Wciskamy. I widzimy, że świeci. Dobra, dzięki.